Cześć! Dzisiaj będę robić maść leczniczą z 5 ziół, które zebrałam z własnej działki. Będę używać wolnowara. I ta maść będzie lecznicza na skórę, a nawet na złamania kości i nawet na głębokie rany. Także zobaczcie, co sobie tu przygotowałam. Więc składnikami mojej maści leczniczej będzie żywokost lekarski. Tutaj mam już gotowy olej, który zrobiłam w 2021 roku. To jest olej z żywokostu. Tutaj mam suszone liście żywokostu, żeby Wam zademonstrować, jak to się robi. Następnym składnikiem będzie nagietek. Tutaj mam już gotowy olej z nagietka, o którym mam filmik. Kwiaty lawendy, liść babki zwyczajnej, no ile już naliczyłam. I następny to będzie rzepik, tegoroczny zbiór. Będziemy potrzebować wolnowar. Tu zobaczcie, moja wiązówka błotna jeszcze się robi, ale następny słoik się tutaj zmieści. To niedługo będzie już skończone. Będziemy potrzebować oliwek w moim przypadku. To jest taka oliwa, która się nazywa łagodna i lekka. To jest tak jakby pół na pół rafinowana i nierafinowana, ale na skórę będzie w porządku. Będziemy potrzebować dwa garczki, jeden większy, drugi mniejszy, słoik na gotową maść, słoik na olej i wosk pszczeli. Sposób, w jaki ja to Wam pokażę. Pokażę Wam na końcu, jak się robi maść na podstawie tego oleju z żywokostu, żeby Wam zademonstrować metodę, ale przedtem zrobię tę mieszankę ziół jako olej, żeby Wam pokazać, że można zrobić 5 ziół w jednym słoiku, w wolnowarze. Zajmuje to kilka dni i następny krok to będzie robienie tej maści. No więc zobaczcie, co mi z tego wyjdzie. Więc przygotowałam sobie tutaj słoik. Pierwszym składnikiem będą liście żywokostu. Po prostu wkładamy sobie trochę tych liści. Żywokost jest wspaniałym środkiem na skórę. Stosowanie wewnętrzne nie jest zalecane, ale zewnętrznie jak najbardziej. Robię trochę bałaganu, ale to nic. I żywokost jest stosowany na podrażnienia, oparzenia, zwichnięcia, nawet na bolące stawy. O, pachnie ładnie. Na różne problemy skórne, urazy, nawet siniaki. I żywokost w sumie ma więcej śluzów niż prowoślaz lekarski podobno. Leczy złamania, jest przeciwzapalny.
Po prostu on pozwala różnym ranom i złamaniom szybciej się zagoić, ze względu na to, że zawiera alantoinę. A alantoina działa w taki sposób, że zwiększa rozmnażanie się komórek, czyli jeżeli mamy ranę albo złamanie, to wtedy szybciej się goi, bo te komórki się po prostu szybciej rozmnażają. Czy to są komórki kości, czy skóry, po prostu więcej się ich wytwarza i goją ranę szybciej. Jest taka terapia larwami medycznymi stosowana na zakażone rany i rany, które się nie goją. I po prostu w tym przypadku te larwy także wydzielają alantoinę i taka sama metoda działania jest jak w przypadku żywokostu lekarskiego. Tak sobie wyczytałam taką ciekawostkę. Tylko wszyscy zielarze także przestrzegają przed tym, że jeżeli mamy głęboką ranę, która jest brudna i zakażona, to wtedy nie stosujemy żywokostu na to, bo po prostu zagoi tę ranę za szybko i te wszystkie zabrudzenia, zakażenia, bakterie zostaną po prostu zamknięte w środku i stworzy się ropień. Następnym składnikiem mojej mieszanki jest rzepik. I rzepik to jest takie wspaniałe zioło, tak wszechstronne. Trochę Wam już mówiłam na temat rzepiku na filmiku o 25 ziołach na działkę, ale jego działanie nie ogranicza się do tego, co tam powiedziałam, ale także ma wspaniałe działanie na skórę, ma działanie ściągające i tradycyjnie przez wiele stuleci był uważany jako zioło przeciwzapalne i gojące rany. Świeże zioło można stosować jako okłady na skurcze mięśni. Nawet jeżeli zrobimy sobie z niego herbatkę na przemywanie oczu w przypadku zapalenia spojówek. Jest przeciwbakteryjny, można zrobić z herbatki płukankę do ust albo nawet do dróg rodnych, jeżeli mamy tam zakażenie. Rzepik ma dużą zawartość krzemu i dlatego może także zatrzymać krwawienie i zagoić szybciej rany. To są nie jedyne działania rzepiku. Jeżeli stosujemy go wewnętrznie, jest cudowny na różne, różne rzeczy. I jest to roślina, którą warto mieć w swoim ogrodzie. Naprawdę warto, bo ma tak wszechstronne zastosowanie. Jest nawet mało znana. Rzepik pięknie wygląda, jest ozdobna, także można go sobie posadzić jako bylinę ozdobną w ogrodzie i po prostu pobierać liście i kwiatki w celach leczniczych.
Następnym ziołem mojej mieszanki będzie lawenda. Ja tu mam ususzone kwiatki lawendy. I lawenda, poza tym, że pięknie pachnie, ma działanie antyseptyczne, przeciwgrzybicze, przeciwbakteryjne, odstrasza nawet owady, ma działanie gojące rany. Stosowana jest także na ból głowy, jeżeli mamy jakiś preparat, na przykład olejek lawendowy, możemy sobie posmarować skronie i w ten sposób zatrzymać ból głowy. Uspokaja także, ten zapach uspokaja. Jest dobry na różne skaleczenia, oparzenia, zakażenia, otarcia, czyli nada naszemu olejkowi wspaniały zapach i także działanie gojące na skórę. Tak mniej więcej równe porcje wszystkich ziół na oko. Nie mierzymy, ale też bierzemy pod uwagę, ile mamy tej oliwy, żeby nam to wszystko pokryła. Następnym składnikiem będą liście babki zwyczajnej, czyli tej szerokolistnej. One właściwie szerokolistna i wąskolistna mają podobne działanie. Tam różnią się w szczegółach, ale babka w sumie to jest babka. Ja pamiętam z dzieciństwa, że dzieci nawet wiedziały, że mają stosować babkę na różne skaleczenia, oparzenia, bo po prostu pomaga. Łagodzi, leczy i nawet wyciąga toksyny i ropę z ran. Stosowana jest na ukąszenia, na zakażone rany, ropnie czy raki, hemoroidy, nawet na pęcherze stóp. Podobno pielgrzymi, którzy dużo chodzili, wykładali sobie buty babką, żeby wyleczyć pęcherze stóp. Nie wiem, czy dodać jeszcze troszkę. Może dodam. Zbiorę sobie świeżą babkę i wysuszę, bo to jest wspaniałe, wspaniałe zioło lecznicze. No i na koniec dodam trochę kwiatów nagietka. O nagietku mam osobny filmik i mam także filmik, jak robię olej z nagietka, jak robię nalewkę z nagietka. O matko, jak cudownie pachnie. Chcę się go zjeść. Cudny. Mamy trochę nagietka. Także ma podobne działanie gojące na rany, stosowane zewnętrznie, przeciwgrzybicze, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, na trądzik, na łuszczycę, na egzemę. Także nie stosujemy maści z apteki, tylko robimy sobie olejki i maści z naszych roślin z ogrodu. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
I teraz po prostu zalewamy to oliwą, żeby oliwa pokryła nasze zioła. I będziemy wkładać do tego wolnowaru tutaj na kilka dni i wolnowar włączamy na funkcję ciepłą na godzinę dziennie przez kilka dni. Ja już tu robię moją wiązówkę błotną przez jakieś 3 czy 4 dni. Włączam sobie rano na godzinkę i ten olej już zaczyna ładnie pachnieć. I ta wiązówka błotna ma to do siebie, że jak jest sucha, to nie pachnie zbyt ładnie, ale ten olejek już pachnie jak wiązówka, która jest świeża. Fajnie pachnie. Chyba zużyję całą tą butelkę. Wezmę sobie tylko łyżeczkę. Musimy wypuścić powietrze, jakie tam się złapało pomiędzy tymi ziołami. I będę miała dużo olejku na skórę. I także olejku na bolące stawy, złamania, zwichnięcia, różne rzeczy. Dodam jeszcze troszkę. Oliwa z oliwek podrożała tutaj w Anglii. Nie wiem jak u Was, ale ceny po prostu są okropne. Doleję to wszystko. I wkładamy do wolnowara zakręcony słoik na kilka dni. Dobrze by było, jakby ten słoik był trochę niższy, ale to też będzie działać. Trochę jest tylko taka szpara z jednej strony, ale włączamy na godzinę dziennie może przez tydzień. Nie jest dokładnie opisane, na ile dokładnie dni, czy 5, czy 7, tylko jest powiedziane kilka dni, więc tak zrobię. I teraz tak, wyobraźcie sobie, że ten olejek, który właśnie przygotowaliśmy, jest gotowy. To jest ten olejek, który właśnie zrobiliśmy. To jest olejek z żywokostu i właśnie Wam zademonstruję na jego przykładzie, jak się robi maść. Będziemy potrzebowali miarkę i wagę, żeby odmierzyć ilość oleju i ilość tego wosku pszczelego. Robimy to tak, że na 1 gram wosku dajemy 7 ml oleju. Czyli jeżeli wiemy, ile mamy tego oleju, Bierzemy sobie miarkę i nie mogę odkręcić tego słoika. Musiałam zasięgnąć pomocy męża w otwieraniu tego słoika. I teraz mierzymy sobie, ile mamy mililitrów tego oleju. Więc mamy około 150, może 160 mililitrów tego oleju z żywokostu. I teraz musimy sobie przekalkulować, ile potrzebujemy wosku pszczelego. Czyli musimy podzielić 160 przez 7 i wtedy nam wyjdzie, ile gramów wosku potrzebujemy. Więc z moich kalkulacji wyszło, że potrzebujemy 22 gramy wosku pszczelego. Wezmę sobie jakąś miseczkę. Nie zapomnijcie starować wagi. I 22 gramy wosku pszczelego na tą ilość oleju. 24, 21, ok, 22 gramy wosku pszczelego. I teraz będziemy potrzebowali te dwa garczki, które Wam już wcześniej pokazałam. Do tego większego wlewamy wodę, a do tego małego będziemy wlewać olej i potem dosypywać wosku. Zapalamy sobie gaz albo włączamy grzanie. Robimy to po prostu dlatego, że jeżeli byśmy bezpośrednio podgrzewali ten olej i wosk, to by to było za mocne. Po prostu musimy to zrobić łagodnie w takim podwójnym gotowaniu. I do tego mniejszego garnka wlewamy sobie ten olej i czekamy, aż się podgrzeje, a potem będziemy po prostu wkładać nasz wosk pszczeli. Teraz ta woda już widać, że jest gorąca. I teraz możemy pomalutku wsypać sobie ten wosk pszczeli. I on powinien się stopić, jeżeli temperatura oleju osiągnie temperaturę topienia się wosku. Topi się. Nie gotujemy tego bardzo mocno. Taki właśnie jest cel tego całego podwójnego garnka, żeby to było łagodne gotowanie, żeby nie podgrzać tego oleju za mocno. W momencie, kiedy wosk się stopi i wymiesza się z olejem, zakończamy ten cały proces i będziemy wlewać do słoiczka.
Może nawet zmniejszę trochę grzanie. Bo po prostu nie chcemy tych wszystkich składników czynnych zdenaturować, rozłożyć. O, widzicie? Nie wiem, czy to widać, ale już jest jednorodna substancja. To już więcej teraz nie podgrzewamy. Wyłączamy. I teraz po prostu przygotowujemy sobie słoiczek i wlewamy nasz olej do słoiczka. Uważamy, żeby tego nigdzie nie rozchlapać, bo to jest wosk, będzie nam po prostu brudził. Muszę sobie coś jeszcze tutaj przygotować. I to po prostu zostawiamy do ostygnięcia. I jak widzicie, nasza maść jest zastygnięta. Wstawiłam po prostu te słoiczki do lodówki. I to jest już gotowa maść lecznicza. I teraz po prostu używamy jako maść na bolące mięśnie, na bolące stawy, nawet złamania. Pachnie ładnie. Proszę bardzo. No i gotowe. Zapraszam Was do obejrzenia filmików o nagietku, o 25 ziołach, które wybrałam, żeby Wam przekazać trochę informacji, które rosną na mojej działce, i innych filmików o ziołach i nie tylko. Cześć!